Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym poradniku z serii C# dla początkujących. Zajmiemy się funkcjami, czyli najfajniejszymi aspektami programowania. Tak pokrótce, czym są funkcje? Funkcje to bloki kodu, które możemy zdefiniować, nadać im nazwę i wywołać, kiedy tylko chcemy wykonać przypisane im operacje. W C# funkcje są również nazywane metodami. No i teraz tak, jak tworzymy sobie taką funkcję? Zaczynamy sobie od tego, że w naszej klasie program stworzymy sobie nową funkcję, będzie się ona nazywać powitaj. No i aby zdefiniować sobie funkcję, najpierw piszemy typ tej funkcji. W naszym przypadku będzie to void. Nazywamy ją sobie powitaj, następnie nawiasy zwykłe oraz następnie nawiasy klamrowe. I teraz w środku tych nawiasów klamrowych możemy sobie na przykład wykonać coś takiego, write line, i tutaj sobie damy powiedzmy witaj świecie. Tak, zapisujemy sobie to i to jest tak naprawdę już nasza funkcja. Ta funkcja ma za zadanie wyświetlić na oknie konsoli witaj świecie. I teraz tak, po pierwsze, co oznacza void? Void oznacza to tyle, że ta funkcja powitaj nie zwraca żadnej wartości. W środku funkcji mamy console write line, co oznacza, że po wywołaniu funkcji wypiszę na ekranie wiadomość. No i teraz mamy tą funkcję i jak ją możemy sobie wywołać? Mianowicie w naszej funkcji main, bo to tutaj też jest funkcja, moi drodzy, ta funkcja jest uruchamiana przy egzekucji naszego programu. No i tutaj możemy sobie wywołać tą naszą funkcję powitaj. Przepraszam najmocniej, ale tą funkcję niestety musimy sobie zdefiniować tutaj w naszej funkcji main, jeżeli się chcemy do niej dostać, ale możemy też zrobić coś takiego, że jeśli funkcja ma być dostępna w całej klasie, o klasach jeszcze sobie powiemy, no to żeby to sobie mieć dostępne w całej klasie, no to możemy sobie napisać, wklejmy sobie tą funkcję tutaj i dajmy jej coś takiego jak public i tutaj to możemy sobie wywalić w tym momencie. Tutaj jeszcze trzeba dodać sobie static i teraz nam powinno działać tak. Więc to niestety tutaj musimy public static musimy sobie zapisać po to, żeby funkcja była statyczna, czyli nie potrzeba było wywoływać klasy i tworzyć nowej instancji klasy po to, żeby sobie wywołać tą funkcję. No i public, że jest to publiczna klasa i każdy może z niej korzystać. To jest jeden sposób na zdefiniowanie funkcji, ale to jest raczej metoda do naszej klasy program, dlatego ja się tylko i wyłącznie ograniczę do zdefiniowania tej funkcji i tylko i wyłącznie w naszej funkcji main i zrobimy to właśnie w ten sposób. I tutaj console write line witaj świecie. Definiujemy sobie funkcję w naszej funkcji main, która jest uruchamiana na początku programu. No i definiujemy sobie tą funkcję, dajemy jej typ void, czyli nie zwraca żadnej wartości, nazywamy ją powitaj, no i jej zadaniem jest wypisanie do konsoli tekst witaj świecie. I później możemy sobie ją wywołać. Gdy jej nie wywołamy, zobaczcie, co się stanie, gdy jej nie wywołamy. Tutaj sobie już wyczyszczę. Zobaczcie, gdy jej nie wywołamy, tak naprawdę nic nam się nie uruchomi. Jedyne, co tylko nam wywali błąd, że lokalna funkcja powitaj jest zdefiniowana, zdeklarowana, ale nigdy nie jest użyta. Więc jeżeli ją teraz sobie użyjemy, czyli wywołamy tą funkcję, no to zobaczcie, że ta funkcja nam się uruchomi i zobaczcie, że nam pokaże właśnie na ekranie witaj świecie. Następną fajną rzeczą jest to, że możemy do tej funkcji podawać sobie parametry. No i na przykład taką funkcją sobie stwórzmy void powitaj u użytkownika. No i dajmy sobie tutaj znowu nawiasy, oj przepraszam, dajmy sobie nawiasy klamrowe i dajmy console write line na razie tylko. I teraz, żeby sobie podać parametry do funkcji, no to dajemy je sobie właśnie, definiujemy w tych nawiasach. No i tym właśnie parametrem będzie imię. No i zobaczcie, że w ten sposób tworzymy sobie parametry imię i teraz możemy go tutaj użyć. Zrobimy to tak, że stworzymy sobie tutaj funkcjonalnego stringa i damy sobie witaj i tutaj sobie damy, czy ja mogę? O, mogę. Dobra, i witaj i tutaj imię. Zobaczcie, że teraz używamy tego parametru, który jest podawany do naszej funkcji, właśnie w tej funkcji. I teraz, żeby użyć tej funkcji, no to musimy ją po pierwsze wywołać, powitaj użytkownika i zobaczcie, że teraz zacznie nam krzyczeć, że there is no argument given that corresponds to the required parameter imię. Chodzi o to, że musimy teraz przy wywoływaniu tej funkcji powitaj użytkownika podać ten właśnie parametr. I jak widzicie, tutaj jest to parametr string, tutaj też nam pokazuje string imię i możemy sobie ten parametr tutaj podać. Powiedzmy, że będzie to właśnie Bartek. No i zobaczcie, że teraz wszystko jest super, to sobie zakomentuję, bo to nam na razie niepotrzebne. No i jak sobie uruchomię tą funkcję, to zobaczcie, mamy wypisany witaj Bartek. Jedną fajną rzeczą może być też to, że sobie stworzymy string imię użytkownika i przypiszemy do niej wartość console.readline. Tutaj sobie zrobimy tak. I teraz zamiast podawać na sztywno wpisanej wartości, możemy sobie podać imię użytkownika. O matko jedyna. W ten sposób. I zobaczcie, że teraz jak uruchomimy sobie program, program nas zapyta o imię i potem to imię podamy do funkcji powitaj użytkownika. Jest to bardzo fajna, przydatna rzecz, te funkcje właśnie. Teraz nas pyta o imię, napiszemy sobie Bartek i widzicie, że mamy witaj Bartek. Podam na przykład, nie wiem, inne imię, Natalka. No i mamy witaj Natalka, tak? W ten sposób definiujemy parametry. Tak samo tych parametrów może być również więcej. Nie musimy się ograniczać tylko i wyłącznie do jednego. Możemy podać na przykład string imię, na przykład int wiek, tak? I teraz możemy sobie podać wiem, że masz i tutaj dajemy sobie te właśnie nawiasy, wiek i tutaj lat. No i teraz zobaczcie, znowu nam krzyczy, że nie ma podanego argumentu. Możemy sobie też tutaj zrobić console.write Tutaj sobie dajmy stringa podaj imię. Sobie to skopiujemy, tu sobie to wkleimy, tutaj sobie zmienimy na wiek, tutaj damy podaj wiek i teraz możemy podać właśnie ten parametr. Możemy sobie wpisać od razu na przykład, nie wiem, 25, od razu w ten sposób i też zadziała, po prostu nam poda jako wiek 25, ale możemy też właśnie podać sobie już tą zmienną, czyli wiek użytkownika, tyle że musimy go sobie jeszcze sparsować. Ja to zrobię tutaj, albo sobie zrobię sobie to tutaj, tutaj sobie zmienimy to na int i teraz sobie tutaj damy int.parse, damy sobie teraz na koniec funkcji i tutaj damy sobie zamykający nawias i zobaczcie, że teraz tam już nic nie krzyczy. Krzyczało nam, ponieważ typ wiek użytkownika był string, a musi być tutaj podane, że to jest typ int. My podawaliśmy string, dlatego nam krzyczało, więc ja już zmieniłem na int i sparsowałem wpis z naszego terminala, tak żeby był interpretowany jako integer. No i teraz jak sobie uruchomimy nasz program, zobaczcie, co się dzieje. Najpierw nam każe podać imię, dajmy na przykład Filip, no i podaj swój wiek, dajmy na przykład 15. No i widzimy, że jest witaj Filip, wiem, że masz 15 lat. Więc właśnie w ten sposób używamy sobie parametrów podanych do funkcji. Możemy też właśnie jeszcze raz sobie coś zrobię fajnego, wpiszę to jeszcze raz i tutaj na stałe przypiszę wartości, powiedzmy, że będzie to, nie wiem, Nikodem i damy sobie, nie wiem, 19 lat. Zobaczcie, że teraz jak sobie, oj, zobaczcie, że tutaj podajemy dynamicznie i tu znowu wywołujemy tą funkcję i tutaj tym razem podajemy już wpisane na stałe parametry Nikodem 19 i to nas po prostu, te funkcje są tak naprawdę przydatne bardzo, jeżeli mamy jakiś kod, który jest po pierwsze albo jest bardzo długi i robi bardzo dużo rzeczy i chcemy to sobie po prostu zaoszczędzić linijek, tak żeby po prostu nie musieć tego pisać 5 albo 10 razy, tylko definiujemy to raz w funkcji i później to po prostu wywołujemy tylko nazwą funkcji, podając ewentualnie parametry, jeśli takie potrzebujemy. No i teraz jak sobie odpalimy, nie wiem, Amelka lat 68. No i widzicie tutaj, że mamy witaj Amelka, wiem, że ma 68 lat. No i potem witaj Nikodem 19 lat. No i to jest właśnie tutaj pisane w ten sposób i tutaj tworzymy właśnie tą funkcję. No i ona właśnie będzie wypisywać nam parametry podane i właśnie to będzie robić w stringu. No i teraz mamy jeszcze funkcje, które nam zwracają wartość. Tu sobie przejdziemy troszkę niżej, bo to nam będzie przeszkadzać. No i sobie zaczniemy od tego, że zamiast typu void musimy sobie podać inny typ. W naszym przypadku stworzymy sobie funkcję do dodawania dwóch liczb. Zrobimy, że to będzie zwracać nam int. Nazwiemy tą funkcję dodaj. No i będzie potrzebny int a oraz int b. To będą wartości zwracane przez tą funkcję. No i zrobimy return, żeby nam zwróciło. No i return a plus b. W tym przypadku stworzyliśmy funkcję, która zwraca typ int, nazywa się ona dodaj I potrzebuje ona dwóch parametrów do wywołania i będzie to pierwsza liczba a i druga liczba b i zwraca nam ona, czyli robi return a plus b. I teraz jak sobie tą funkcję wywołamy, możemy sobie zrobić int suma równa się dodaj, no i teraz parametry a, no to 10 i powiedzmy 10, na końcu oczywiście musi być średnik. No i ta funkcja właśnie nam zwraca wartość, więc tą wartość musimy sobie gdzieś zapisać. I zapisujemy wartość wywołania tej funkcji dodaj do zmiennej suma, której właśnie typ musi się zgadzać z tym, która zwraca nam tutaj funkcja, czyli jeśli tu mamy int, tutaj też musi być int. Możemy, jeśli to zmienimy sobie na string, zobaczcie, co się stanie. Zacznie nam krzyczeć, że cannot implicitly convert type int to string. Nie możemy przekonwertować typu int do typu string, no bo to nam zwraca inta, a tu próbujemy zapisać to jako stringa, więc tutaj musimy zwrócić z powrotem jako inta. Zapisujemy to sobie i teraz możemy sobie to wywołać console.writeLine, no i tu damy suma. No i teraz jeśli to sobie wywołamy, o sorry, tutaj to muszę jeszcze sobie zakomentować, bo będzie mi to przeszkadzać. Dobra, i teraz jak sobie to wywołamy, zobaczcie, że powinno nam zwrócić 20. Widzicie, mamy 20, czyli 10 plus 10. W ten sposób możemy sobie definiować typy rzeczy, które nam będzie zwracać dana funkcja. Tak samo możemy sobie stworzyć na przykład, nie wiem, double podziel, double podziel. No i to będzie nam potrzebne znowu dwie wartości int, o przepraszam, double a, double b. No i tu nam tworzy z powrotem funkcję return i tu robimy sobie a podzielić przez b. W ten sposób robimy właśnie dzielenie i możemy sobie zrobić tak samo int wynik równa się podziel, no i dajmy, nie wiem, 5.0 przez 4,5, nie wiem. I tutaj, o, widzicie, tutaj jest właśnie błąd, tu nam krzyczy, że to musi być double, bo to zwraca nam typ double, tak? To nam zwraca typ double. No i teraz możemy sobie to skopiować, tutaj sobie zmienimy na wynik. No i teraz jak sobie to odpalimy, to widzicie, że nam poda wynik dzielenia 5 przez 4,5. Jest to 1 z jedynkami i potem na końcu dwójeczka. W ten sposób właśnie definiujemy funkcje i ich typy, które zwracają, tak? Jeszcze jedna fajna rzecz, zobaczcie, że ta funkcja tak naprawdę zwraca nam od razu bez żadnych operacji na tych liczbach. Możemy to również zamienić na trochę krótszy zapis i powiedzmy, że będzie to int i zrobimy mnożenie. Powiedzmy, że zrobimy int mnożenie, no i potrzebujemy int a, int b. I zobaczcie, co teraz zrobimy. Zamiast otwierać sobie klamry, to zrobimy sobie coś takiego. Widzicie, co to jest? A razy B. Zobaczcie, to tak naprawdę nam skróca zapis funkcji w ten sposób, że to, co tutaj będzie, to nam zwróci, tak? Czyli zwróci nam tak naprawdę a razy b. Tak samo możemy sobie przetransformować tą funkcję, możemy sobie zrobić coś takiego i tutaj zamiast zrobić to w ten sposób, zrobimy to sobie właśnie tak i tu będzie a przez b. I w ten sposób też może to działać, więc mamy dwie opcje, albo robimy to w ten sposób, albo robimy to w ten sposób. I teraz tutaj nam krzyczy, że zdefiniowaliśmy funkcję mnożenie i jej nie używamy. No to możemy sobie zrobić int wynik 2 równa się mnożenie. No i pomnóżmy sobie 6 razy 6. Tutaj średnik na końcu. No i tu dajmy sobie wynik 2. Zapisujemy, uruchamiamy. No i powinno być 36 na dole. Jest 36, więc wszystko super fajnie działa. I prawie żeśmy stworzyli kalkulator. Brakuje nam tak naprawdę odejmowania i to będzie zadanie dla Was, żebyście dodali sobie nową funkcję o nazwie odejmij i wydrukowali sobie potem wynik na jakichś przykładowych danych. Tak, tu mamy parametry podane, więc możecie sobie wymyśleć, jakie parametry, potestować, zobaczyć, jak to działa i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście, jakie mamy korzyści z używania funkcji? Korzyści są następujące. Dzięki funkcjom nasz kod staje się bardziej modularny, co oznacza, że możemy go wielokrotnie używać bez przepisywania tych samych linii kodu. Funkcje sprawiają, że program jest czytelniejszy, łatwiejszy w testowaniu i utrzymywaniu. I to wszystko na ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobał i żeście się nauczyli czegoś nowego, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, aby Was następny odcinek nie pominął i widzimy się w następnym poradniku. Siemano.